Kocham Polskę za to, że jesteśmy piratami świata. Patrząc na naszą historię, tyle razy chcieli nas, ale im się nie udało. Jesteśmy krajem, który sto dwadzieścia trzy lata go nie było i się pojawił znowu. To jest niemożliwe po prostu, jak, jak, jakie, jakie mamy serce, jakie mamy serca w środku. I, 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 i mam poczucie, że, że, że to jest, że to jest najważniejszy faktor nas, czyli ten jakiś taki rodzaj wytrwałości i siły. Mimo tego, że gadamy bzdury i, i kłócimy się i, i, i wszędzie szukamy wrogów, to, to wydaje mi się, że, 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 że jesteśmy nie do, nie do zajechania po prostu narodem i, i to jest jakoś piękne. I wbrew temu, co się, to się, co się zwykło mówić a propos naszego kraju i tego, jak bardzo powinno nas już tu wszystkich nie być i że się nie da tu żyć, da się tu żyć i jest naprawdę super. Parę rzeczy się zmieni i, i mamy taki potencjał w tym kraju, że to jest, to jest nie do, nie do wyobrażenia.